Dobry wieczór Państwu. Sprzed Sądu Rejonowego Szczecin Prawobrzeże w Szczecinie. Piotr Moskwa, dzień 20 styczeń 2017 rok. Proszę Państwa, nie zjawiłem się tu przypadkowo. Otóż jestem tu dlatego, aby wszystkich Was poinformować, że w dniu 31 stycznia 2017 roku o godzinie 14 ma się tu odbyć rozprawa przeciwko mnie, aby ponownie próbować mnie wsadzić do stalinowskiej psychuszki na badania. Z racji tej, drodzy Polacy, rodacy i przyjaciele, proszę Was, kochani, o wsparcie, o przybycie mi z pomocą, o przybycie mediów alternatywnych, mediów różnych, Polaków, abyście tu przybyli na ten dzień. Będę robił protest przed sądem, legalny, jak zwykle, z syrenami. Będzie wyło, będzie gwizdało, co tylko może. Proszę Państwa, będą biało-czerwone, będzie Polska. Oprócz tego, proszę Państwa, chcę w tym dniu przed samą rozprawą zorganizować również protest, marsz, inaczej mówiąc, kroczący po ulicach miasta Szczecina. Oczywiście pod hasłem Stop stalinowskiej psychiatryzacji Polaków. Dlatego, że za dużo zbyt się dzieje w Polsce, abyśmy na to przymykali oczy. Bo dziś będą mnie chcieli psychiatryzować, bo mówię prawdę, jutro was. I w końcu nas wszystkich napadną, bo wiadomo, że jest cicha wojna z narodem polskim prowadzona. Proszę Państwa, niszczy się rodzinę, niszczy się kościół, niszczy się wszystko. Kulturę, tradycję, Polskę. Rabuje się. Proszę Państwa, tak być nie może. Musimy to zmienić. Musimy się jednoczyć, stawać się siłą dla Polski, aby tą Polskę w roku 2017 odzyskać skutecznie. Proszę Państwa, licząc na Was, na wsparcie, liczę na Polskę, na mądrość Polaków, na to wszystko, co nam musi przynieść przyszłość, aby nasze dzieci i wnuki były bezpieczne w normalnym kraju, aby nie hulało bezprawie jak tajfun. Proszę Państwa, tak być nie może. W związku z tym proszę Was o przybycie w dniu 31 stycznia 2000 roku do tego sądu, gdzie będzie moja rozprawa. Kochani, spod sądu żegna się z Wami Piotr Moskwa. Dziękuję, do widzenia.